Poprosimy o włączenie rejestracji. Kończymy przerwę. Proszę o uwagę. Ogłaszam zakończenie przerwy. Przystępujemy do pracy. Teraz będzie kolejny punkt 5D. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 7/30/2024 Rady Gminy Brochów z dnia 30 września 2024 roku w sprawie udzielenia powiatowi niskiemu pomocy finansowej w formie dotacji celowej na usuwanie skutków powodzi. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez panią skarbnik Hannę Wawrzyniec.
Uchwała Rady Gminy Brochów zmieniająca uchwałę nr 7/30/2024 Rady Gminy Brochów z 30 września 2024 roku w sprawie udzielenia powiatowi nyskiemu pomocy finansowej w formie dotacji celowej na usuwanie skutków powodzi. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 7/30/2024 Rady Gminy Brochów z dnia 30 września 2024 roku w sprawie udzielenia powiatowi nyskiemu pomocy finansowej w formie dotacji celowej na usuwanie skutków powodzi dokonuje się następujących zmian. Paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Wartość pomocy finansowej określa się na kwotę 10 tysięcy złotych. Paragraf trzeci otrzymuje brzmienie. Szczegółowe warunki udzielenia pomocy finansowej zostaną określone w umowie zawartej między Gminą Brochów a Powiatem Nyskim. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę pytań. Przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 11, za 11, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, punktu 5c. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości działek ewidencyjnych nr 118/9, 118/10, 118/11, 118/14 położonych w miejscowości Janty.
Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości działek numer ewidencyjny 118/9, 118/10, 118/11 i 118/14 położonych w miejscowości Janów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera a ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym do wyłącznej właściwości Rady Gminy należy podejmowanie uchwał w sprawach majątkowych gminy przekraczających zakres zwykłego zarządu, dotyczących m.in. nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości gruntowych oraz ich wydzierżawiania na czas oznaczony dłuższy niż 3 lata lub na czas nieoznaczony, o ile ustawy szczegółowe nie stanowią inaczej. Podmiotem niniejszej uchwały jest wyrażenie zgody na zbycie niezabudowanych nieruchomości oznaczonych w ewidencji gruntów i budynków jako działki numer ewidencyjny 118/9 o powierzchni 0,1089 hektara, numer ewidencyjny 118/10 o powierzchni 0,1089 hektara, numer ewidencyjny 118/14 o powierzchni 0,712 hektara i numer ewidencyjny 118/11 o powierzchni 0,1088 hektara, obręb numer 0012 Janów Janówek, położonych w miejscowości Janów, gmina Brochów, stanowiących własność gminy Brochów. Nieruchomości zostaną sprzedane w trybie określonym w ustawie o gospodarce nieruchomościami, a ich ceny ustalone zostaną w oparciu o operaty szacunkowe określające ich wartość rynkową, a także przepisy o gospodarce nieruchomościami. Na wyżej wymienionych działkach nie przewiduje się realizacji zadań publicznych. Uzyskane środki ze sprzedaży zwiększą dochody gminy Brochów. Mając na uwadze powyższe, podjęcie przedmiotowej uchwały jest zasadne. Tak, odczytam jeszcze uchwałę. Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości działek numer ewidencyjny 118/9, 118/10, 118/11 i 118/14 położonych w miejscowości Janów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera a ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na zbycie niezabudowanych nieruchomości stanowiących własność gminy Brochów, oznaczonych w ewidencji gruntów i budynków jako działki numer ewidencyjny 118/9 o powierzchni 0,1089 hektara, numer ewidencyjny 118/10 o powierzchni 0,1089 hektara, numer ewidencyjny 118/14 o powierzchni 0,712 hektara i numer ewidencyjny 118/11 o powierzchni 0,1088 hektara. Obręb numer 0012 Janów Janówek położonych w miejscowości Janów, gmina Brochów, dla których w Sądzie Rejonowym w Sochaczewie, 5. Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzona jest Księga Wieczysta numer PR 10 łamane na 004 7039 łamane na 7. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania lub ktoś chce zabrać głos? Pan wójt, proszę bardzo. Pan wójt chce zabrać głos, to proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, są to działki, które są wyznaczone w naszym planie zagospodarowania przestrzennego tutaj jako działki budowlane i akurat no, nasz samorząd, nasza gmina posiada, po podziale wyłoniły się właśnie takie działki. I w uchwale budżetowej na 2024 rok wspominaliśmy o tym, o zabezpieczeniu środków ze sprzedaży tych działek. No i przychodzi czas, żeby po prostu to zrealizować. Dlatego ta uchwała jest dzisiaj na sesji.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, to przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 11, za 11, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu 5f. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie działek nr 158 na 14, 158 na 15 położonych w miejscowości Tułowice. Uchwała Rady Gminy Brochów w sprawie wyrażenia zgody na nabycie działek nr 158 na 14, 158 na 15 położonych w miejscowości Tułowice. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera A z ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nabycie na rzecz Gminy Brochów prawa własności nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów i budynków jako działka o numerze ewidencyjnym 158 na 14, obręb 0028 Tułowice o powierzchni 0,139 hektara położonej w miejscowości Tułowice, dla której Sąd Rejonowy w Sochaczewie, 5. Wydział Ksiąg Wieczystych, prowadzi księgę wieczystą o numerze PL 10/00054567/7. Paragraf drugi. Wyraża zgodę na nabycie na rzecz gminy Brochów prawa własności nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów i budynków jako działkę numer ewidencyjny 158/15, obręb 028 Tułowice o powierzchni 0,096 hektara położonej w miejscowości Tułowice, dla której Sąd Rejonowy w Sochaczewie, 5. Wydział Ksiąg Wieczystych prowadzi księgę wieczystą PL 10/00025671/9. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie działek 158/14 i 158/15 położonych w miejscowości Tułowice. Zgodnie z artykułem 18 ust. 2 punkt 9 litera a ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym do wyłącznej właściwości Rady Gminy należy podejmowanie uchwał w sprawach majątkowych gminy przekraczających zakres zwykłego zarządu, w tym m.in. Rada Gminy postanawia o wyrażeniu zgody na zbycie nieruchomości na własność gminy. Przepraszam. W tym m.in. Rada Gminy postanawia o wyrażeniu zgody na nabycie nieruchomości na własność gminy. Nieruchomości opisane w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały są niezabudowane, w ewidencji gruntów i budynków oznaczone jako grunty orne. Zakup nieruchomości następuje w celu poszerzenia drogi gminnej oznaczonej w ewidencji gruntów i budynków jako działka nr 160. Nieruchomość opisana w paragrafie drugim niniejszej uchwały jest niezabudowana. W ewidencji gruntów i budynków oznaczona jest jako pastwiska trwałe oraz grunty orne. Zakup nieruchomości następuje w celu poszerzenia drogi gminnej oznaczonej w ewidencji gruntów i budynków jako działka nr 157. Nabycie następuje do gminnego zasobu nieruchomości. Mając na uwadze powyższe, podjęcie przedmiotowej uchwały jest zasadne. Proszę o pytania.
Na numerach się nie znam. Na numerach się nie znam.
Nie widzę, to w takim razie przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za?
Ja to
Dziękuję. Kto jest przeciw?
za Werginami.
Kto się wstrzymał?
Werginy, a tutaj te kółkowe Mi się wydaje, że to jest to.
Dziękuję bardzo.
Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 11, za 11, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, punktu numer 6. Interpelacje, wnioski, wolne wnioski i zapytania. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan sołtys o zabranie głosu.
Dotarły do mnie informacje, że na odcinku drogi tu od Wólki, od pana Jakubowskiego w kierunku Brochocina, przed panią Jaczyńską Sabiną na tych zakrętach są lampy, ale one nie świecą, bo dlatego, że są drzewa wrosły w te lampy i chodzi o usunięcie gałęzi czy ścięcie drzew. To jest jeden mój wniosek, a drugi dotyczy drogi w kierunku Olszowca, 100 metrów od skrzyżowania od remizy. Są te garby takie duże, no i chodzi o zlikwidowanie tego. Tam jest 9 metrów kwadratowych wycięcie asfaltu i tych korzeni, no i po prostu zalanie nowego asfaltu. Dziękuję, więcej nie będę mówił, bo za dużo na pierwszy raz by było.
Dziękujemy. Jest coś jeszcze w rękawie, tak?
Żeby nie było tak jak tamta poprzednia.
Ale ja nie zadawałem trudnych pytań.
Idź za ciosem. Idź za ciosem.
Pytanie.
Dziękuję bardzo, zanotowaliśmy. Proszę jeszcze, kto ma jakieś pytania, wnioski.
Ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
Jakie dobre wnioski, panie wójcie, po wczorajszej wizycie u pana marszałka? Odnośnie Jakie dobre wnioski po wizycie wczorajszej u pana marszałka odnośnie inwestycji?
Jeszcze raz? Ale pan radny mnie takie o takie prywatne, osobiste rzeczy pyta, no nie wiem, czy się zarumieniłem trochę.
Nie no, pan zwolnił się z narady i powiedział, że jedzie, także tam na pewno dobre wnioski wyciągnie.
Imieniny miał.
O. Na pewno były poruszane sprawy, które mieszkańcy zgłaszali w miejscowości Kronów na
Nie, ja przepraszam, panie wójcie, mówię odnośnie tej ścieżki, która bo to pan temat wyrzucił wtedy, jak pan
Też o
Ale ja chcę zrobić niespodziankę taką później, w późniejszym czasie, żeby jak już wszystko już będę miał na papierze i zrobię sobie niespodziankę, to wtedy powiem.
jechał. Po drugiej stronie. No dobrze, to ja też już nie pytam. Ale przypomina się.
Ale mogę tylko powiedzieć teraz, żebyście tego nie pamiętali, że już niedługo będzie ta niespodzianka.
Na okrągłej stronie na dwoma.
Ale tak troszkę.
To już jest dobra wiadomość.
Nic, nic niespodzianki.
To dziękujemy za wypowiedź. Czy jeszcze jakieś są wnioski, pytania? Jeśli nie ma.
Pytań nie.
Dobrze jest. Każdy zgłasza
To jeśli nie ma więcej pytań, ani wniosków, ani zapytań, to w takim razie ogłaszam zakończenie obrad sesji. Dziękuję bardzo.
Nie.